Powiedzmy sobie szczerze, to było niezapomniane spotkanie. W finale Superpucharu Hiszpanii Barcelona pokonała Real Madryt pięć do dwóch, tym samym wygrywając drugie El Clasico z rzędu. I to tak porządnymi wynikami, bo mamy pięć do dwóch oraz cztery do zera w lidze jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Natomiast to, co wydarzyło się wczoraj w tym meczu, to jest coś, co aż ciężko opisać słowami, biorąc pod uwagę przebieg tego meczu w zasadzie od pierwszych minut. Przecież w piątej minucie Real Madryt wyszedł na prowadzenie jeden do zera, a czterdzieści minut później schodził do szatni pokonanym z różnicą już trzech goli, bowiem było cztery do jednego. Niesamowite spotkanie, niesamowity mecz i szczerze powiedziawszy, są czasami takie momenty, gdzie komentarz jest zbędny, bo ktoś powie, że można o tym meczu dużo rozmawiać, ale szczerze powiedziawszy, aż nie wiem, co wam mam powiedzieć. Zdziwiłem się tylko na jeden aspekt, na aspekt statystyczny, bo patrzę się i Real miał aż dziewiętnaście strzałów wczoraj. Barcelona tych strzałów miała czternaście, <clears throat> natomiast Barcelona wygrała w strzałach celnych osiem do sześciu. Jak sami widzicie, posiadanie piłki, podania, skuteczność tych podań, faule, czy nawet żółte kartki, to wszystko bardzo zbliżone. Coś, co może oczywiście martwić i co zwłaszcza dla polskich kibiców F C Barcelony jest rzeczą, powiedzmy, troszeczkę smutniejszą, to fakt, że Wojtek Szczęsny w swoim trzecim występie w F C Barcelonie zobaczył czerwoną kartkę, co na pewno nie poprawiło jego pozycji w tym klubie. Są oczywiście głosy, że nie zmieni ona za wiele, że pewna hierarchia była ustalona i nawet gdyby Wojtek zagrał dobre spotkanie z Realem, nie mówię, że jakieś fenomenalne, ale po prostu dobre, czyli powiedzmy, gdyby grał w tym meczu do końca i powiedzmy ta Barcelona wygrałaby cztery do jednego, pięć do jednego, czy, czy jakby się ten mecz jeszcze inaczej potoczył, to rzekomo ten mecz i tak niewiele by zmienił, bo Peña jest jedynką i w zasadzie wszelki występ Wojtka Szczęsnego w tym meczu nie mógł tutaj jakkolwiek zmienić tej hierarchii Hansiego Flicka w F C Barcelonie. Natomiast czerwona kartka Wojtka no, no nie pomogła, mówiąc delikatnie. Oczywiście finalnie nie okazała się ona zbyt kosztowna, ponieważ Barcelona pewnie to spotkanie wygrała, a Peña wchodząc zaraz po wejściu stracił gola z rzutu wolnego, później raz bardzo dobrze interweniował, no i w zasadzie tyle. Sprawdza się to, o czym mówiłem ja, o czym mówiło też wielu ekspertów, czyli ta gra na przedpolu Wojtka Szczęsnego, ona niestety nie jest na najwyższym poziomie. Widać było jak i w meczu z Barbastro, tam może mniej, bo, bo tam za wiele sytuacji rywale Barcy nie mieli, ale już w meczu z Bilbao, że Wojtek Szczęsny tej gry na przedpolu się nauczył na przestrzeni miesięcy, w których był w F C Barcelonie, co nie zmienia faktu, że nie jest jeszcze tak pewny i uważam, że w tym jednym aspekcie Inaki Peña znacznie przewyższa Wojtka Szczęsnego. To jest moja e, taka dygresja w kwestii oczywiście tego, jeśli chodzi o grę na, na linii, powiedzmy tak, w tej własnej piątce, powiedzmy, yy, bramkarskiej, no to tutaj akurat Wojtek Szczęsny od Peñi jest po prostu lepszy, ale to nie zmienia faktu, że gra na przedpolu dalej stanowi pewien problem, mimo że jest to zawodnik bardzo doświadczony, pewne rzeczy po prostu masz w krwi. Peña jako wychowanek Barcelony od najmłodszych lat w zasadzie był już uczony tej gry na przedpolu. Futbol w Hiszpanii, w jakim kształcił się Peña, a futbol we Włoszech, w, w którym to wiele lat spędził Wojtek Szczęsny, czy wcześniej jeszcze oczywiście w Anglii, bo był Arsenal Londyn, później pamiętamy go oczywiście głównie z Juventusu. Tam ta gra na przedpolu nie wyglądała, nie, nie była aż tak ważnym aspektem, powiedzmy, tak? Wystarczyło, że jeśli byłeś pewny na linii, jeśli ewentualnie fajnie wychodziłeś do dośrodkowań, to byłeś bramkarzem kompletnym. Tutaj musisz uważać na piłki, które lecą na czterdziesty i trzydziesty metr, ty po prostu musisz tam być. Wojtek Szczęsny tam był, ale o pół sekundy za późno i to spowodowało, że już w pięćdziesiątej szóstej minucie, a więc przedwcześnie murawę opuścił. Real tego nie wykorzystał, mimo iż początek był niezły, bo przecież Wojtek Szczęsny sfaulował Mbappé gdzieś na osiemnastym metrze, Real dostał rzut wolny, z którego padł gol i było pięć do dwóch, pół godziny do końca regulaminowego czasu gry i my znamy już Real z takich comebacków, oni naprawdę niewiarygodne różnice bramkowe potrafili nadgonić, ale to nie było wczoraj. Wydaje mi się, że właśnie jakbym miał wybrać najgorszy fragment tego meczu, mimo iż spotkanie trzymało w napięciu, to właśnie był to czas od drugiego gola Realu Madryt do końca meczu. Tam się zupełnie już niewiele działo, były pojedyncze ataki Realu, pojedyncze ataki Barcelony, ale w zasadzie jeśli chodzi o takie warunki czysto meczowe i o to, o te sytuacje wykreowane przez oba zespoły, to najwięcej rzeczy wydarzyło się właśnie w pierwszych sześćdziesięciu minutach. Nie mogę nie wspomnieć o składzie. Jeśli chodzi o Barcelonę, rewolucji nie było, tak jak mówiłem w moim filmie przed tym El Clasico, czyli trener Flick postawił tak naprawdę na tą samą jedenastkę, co w starciu z Atletikiem Bilbao. Natomiast jeśli chodzi o graczy, których trzeba wyróżnić, to uważam, że na pewno Rafinha jest takim zawodnikiem, wczoraj z dubletem, z asystą, podobnie jak Lamine Yamal, który wraca po kontuzji i momentami było widać, że to nie jest jeszcze ten Yamal, powiedzmy z najlepszych czasów, tak, z tej jego najlepszej formy, ale uważam, że absolutnie no, nie zmienia to faktu, iż dwaj skrzydłowi Barcelony stanowią główny motor napędowy, a jeśli na pozycji środkowego napastnika masz takiego gracza jak Robert Lewandowski, który wykorzystuje sytuację, może akurat nie w tym meczu, bo w tym meczu wykorzystał jedyne co to rzut karny w zasadzie, ale uważam, że ten mecz w wykonaniu Roberta, jak i całego tercetu ofensywnego, nie wliczając oczywiście Gaviego, którego liczę jeszcze bardziej jako taką ósemkę albo troszeczkę niżej grającą dziesiątkę, to uważam, że był to na pewno bardzo dobry występ. Ponadto fajnie w obronie, kompaktowo jeśli chodzi o Barcelonę. Oczywiście gol stracony już w piątej minucie, to też jakkolwiek może rzutować. Barcelona miała w przeszłości problemy z wygrywaniem meczów, których traciła wcześniej gola, że też wspomnę chociażby Leganes czy Las Palmas, czyli drużyny, które są parę punktów nad strefą spadkową, a z którymi Barcelona nie zdobywała ani jednego punktu w spotkaniu La Ligi.
Real oczywiście też bez wielkich zaskoczeń, powiedzmy sobie szczerze, no nikt się tutaj raczej innej jedenastki nie spodziewał. Jedyne, co stało pod znakiem zapytania, to występ Viniciusa i Bellinghama, yy, ponieważ rzekomo byli tam lekko zatruci po zjedzeniu jakiejś sałatki. Powiem szczerze, że jeśli chodzi o Viniciusa, ja nie oglądam wszystkich spotkań Realu Madryt, bo oglądam w zasadzie ich wszystkie mecze w Lidze Mistrzów i pojedyncze spotkania w Lidze Hiszpańskiej. Tak słabego Viniciusa nie widziałem nigdy. Naprawdę, to nie był w ogóle ten gracz. Być może faktycznie kwestie zdrowotne, ja tutaj nie jestem w stanie tego zweryfikować, ale nie będę tego podważał. Wiem na pewno, że Viniciusa stać na więcej, wiem, jak on zawsze elektryzuje się na te spotkania, a miałem wrażenie, jakby wczoraj go kompletnie nie było. Bellingham w pierwszej połowie jeszcze coś tam, e, gdzieś tam tej jakości próbował dawać, jak najwięcej się dało, ale także odnoszę wrażenie, że nie był on w szczycie swojej formy. Rodrigo strzelił gola z rzutu wolnego i nic poza tym, natomiast najlepszym graczem Realu wczoraj bezdyskusyjnie był Kylian Mbappé. Nie mówię tylko o golu w piątej minucie i nie mówię tylko o wywalczonym rzucie wolnym oraz yy, też czerwonej kartki dla Wojciecha Szczęsnego, bo to się oczywiście wszystko łączy, więc można powiedzieć, że Mbappé miał udział przy obu bramkach Realu, ale ponadto tak naprawdę momentami on brał na siebie ciężar rozgrywania piłki, mimo iż jest środkowym napastnikiem. To był wczoraj problem Realu Madryt. Oni tak naprawdę, jeśli chodzi o wprowadzenie piłki, wyglądali jeszcze dobrze, tak jak robił to chociażby Valverde czy Camavinga w pierwszej połowie, ale później od tego sześćdziesiątego siedemdziesiątego metra, gdzie każde podanie musi być dobre, wyważ- dobrze wyważone, zaczynały się schody i podopieczni Ancelottiego po prostu nie byli w stanie nic zrobić. Pomijam występ defensywy Realu Madryt. Lucas Vazquez, ja wielokrotnie odnosiłem się do tego zawodnika, ponieważ jest to kapitan Realu Madryt, to yy, gdzieś tam jeszcze ta jakość w ofensywie, jaką on daje, jest widoczna. Jest to przecież gracz, który chociażby u Lopeteguiego jeszcze pięć czy sześć lat temu grał właśnie na skrzydle w Realu Madryt. Został przesunięty na prawą obronę, oczywiście w miejsce stricte Carvajala, natomiast jeśli chodzi o poziom jego gry defensywnej, no to to jest absolutna tragedia. Słuchajcie, on z tych pięciu goli zawalił tak naprawdę dwa albo trzy. Jak zobaczycie sobie, komu uciekł chociażby Rafinha przy tym golu, który strzelił z główki, no to, no to tam był Vazquez po prostu. Jesteś kapitanem wielkiego zespołu, jesteś kapitanem Galacticos, to jest kolejny El Clasico, w którym Vazquez ewidentnie daje się bardzo łatwo ogrywać, czy to Rafinhi, czy chociażby nie pomógł przy strzale Lamina Yamala, tam też mógł się zachować lepiej. Tak więc, no jeśli chodzi o tego zawodnika, absolutnie nie jest to poziom Realu Madryt i wydaje mi się, że nie tylko on powinien zdać sobie z tego sprawę. Jeśli chodzi o dwóch środkowych obrońców, także słaby występ, jak i Tchouaméniego, tak i Rudigera, zresztą pięć straconych goli, no to jak może być ten występ na optymalnym poziomie. Mendy jeszcze powiedzmy wczoraj taki występ, mm, taki troszeczkę zagadka, no bo teoretycznie bezpośrednich pojedynków za wiele nie przegrywał, kilka starć powietrznych wygranych, nie popisał się na pewno przy golu Rafinhi.
Na pewno mógł się zachować lepiej przy bramce Lamina Yamala, ale myślę, że tutaj szukanie teraz yy, gdzieś tam kóz ofiarnych w, tym, w tej defensywie Realu jest absolutnie bez sensu, ponieważ cała czwórka zagrała poniżej oczekiwań, że też chociażby wspomnę o Eduardo Camavindze, który dostał żółtą kartkę w pierwszej połowie za brutalny faul w polu karnym. Później mieliśmy rzut karny, którego na gola zamienił Robert Lewandowski. Oczywiście Camavinga na drugą połowę już nie wyszedł, bo gdyby wyszedł prawdopodobnie po dziesięciu minutach dostałby drugą żółtą i czerwoną kartkę. Był to bardzo słaby mecz młodego Francuza. Co do reszty zespołu nie będę się tutaj wypowiadał o każdym personalnie. Momentami naprawdę swój e, mocny charakter pokazywał Fede Valverde, niezniszczalny zawodnik, ale wczoraj to było za mało, żeby sam Valverde czy chociażby Kylian Mbappé wykreowali coś więcej. Jak traci się pięć goli przeciwko Barcelonie, no to meczu po prostu nie wygrasz. Z mojej strony to wszystko. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się, na razie i cześć.